Zbliża się ostatnie okienko reprezentacyjne, a to oznacza, że nie mogliśmy odmówić sobie nagrania kolejnego odcinku programu Lecą Typy. Zanim przejdziemy jednak do typów na dwa ostatnie mecze Polaków w eliminacjach Mistrzostw Świata, to oczywiście chciałbym prosić o subskrybowanie naszego kanału, o łapki w górę, o komentarze, abyście byli na bieżąco z wszystkimi konkursami i promocjami. Zaczynamy! A typować będę w duecie razem z Piotrem Szewczunem, redaktorem portalu LegalniBukmacherzy.pl. Witam, Piotrek.
Cześć.
Zanim przejdziemy do typów na mecze Polaków, szybko cofamy się do poprzedniego odcinka. Tam typowaliśmy mecz Bundesligi RB Lipsk Borussia Dortmund oraz derby Krakowa. Skuteczność 3/4, a więc myślę, że możemy być z siebie zadowoleni. Mi się udało trafić oba typy. W meczu Lipska z Borussią typowałem przedział goli od 2 do 3, wynik 2-1 dla Lipska, a w derbach Krakowa BTTS nie, tam 1-0 dla Wisły. Z kolei Piotrek trafił wynik meczu Lipska z Borussią. Lipsk ten mecz wygrał.
No i derby Krakowa to naprawdę była loteria, tam równie dobrze mogło być w drugiej części 1-0 dla Cracovii, no ale Wisła wychodzi zwycięsko, także znowu możemy pochwalić się naszą serią trafionych typów. A przechodząc szybciutko do meczu Andory z Polską i do meczu Polska-Węgry, no z kim nie nastrzelać, jak nie z San Marino i nie z Andorą. Mi się podobają te superbety w Superbecie. Naprawdę fajne kombinacje, widać, że ktoś przy tym posiedział i nie są zrobione na odwal się, więc ja sobie z nich skorzystałem i wytypowałem następującą kombinację. Polska strzeli ostatniego gola w tym meczu i powyżej 2,5 bramek padnie w drugiej połowie. Myślę, że trochę się będziemy rozkręcać. Andora gra u siebie, więc no nawet jeśli nie jakościowo, no to fizycznie spróbują nam się w tych pierwszych minutach postawić. A w meczu na Narodowym Polska-Węgry typuję zwycięstwo Polaków mimo wszystko, ale nie będzie to już zwycięstwo do zera. No, my mamy trochę problemy z traceniem goli i typuję do tego zwycięstwa Polski, że bramki zobaczymy z obu stron.
Z kolei ode mnie w meczu Andora Polska także Superbets. Ja typuję, że w meczu nie będzie remisu w żadnej z połów, ale więcej goli padnie w drugiej połowie. No, wydaje mi się tutaj, że potencjał obu drużyn jest nieporównywalny. Polacy obie połowy powinni wygrać spokojnie, ale Andora to nie jest taka drużyna jak San Marino. Oni potrafią się bronić, dopóki mają siłę. Pokazali to w meczu chociażby z Węgrami. Także ta Andora wcale nie jest aż taka słaba. Zresztą nawet w pierwszym meczu z Polską też całkiem nieźle bronili się w pierwszej połowie.
Także ode mnie typ w tym meczu bez remisu w obu połowach i więcej goli w połowie numer 2, kurs 3,30 w Superbet, a z kolei w meczu Polska-Węgry typuję, że nasza drużyna wygra i strzeli powyżej 1,5 gola. Węgrzy grają już o nic, pewnie ich szkoleniowiec troszkę sobie poeksperymentuje w tym spotkaniu i wydaje mi się, że nasza dobrze usposobiona defensywa nastrzela trochę goli Węgrom. Mamy komplet typów na oba mecze naszej reprezentacji. Jeśli chodzi o promocję, to odsyłamy tym razem do naszych dwóch tekstów na portalu legalnibukmacherzy.pl. Tam mamy specjalne teksty poświęcone obu spotkaniom, gdzie będą rozpisane wszystkie promocje u wszystkich bukmacherów. Te ciekawe, te najciekawsze, te również takie troszkę skromniejsze, także zachęcamy do czytania, do sprawdzania. Wszystkie promocje na oba mecze tam się właśnie znajdą. No i jeszcze konkurs.
Konkurs odsyłamy do naszych artykułów, odsyłamy również do komentarzy, do sekcji komentarzy na YouTube, gdzie po wytypowaniu dokładnego wyniku meczu Polska-Węgry możecie grać o freebeta do Fortuny o wartości 20 zł. Także jak co tydzień zachęcamy Was do komentowania i zgarniania freebetów.
Na dziś to już będzie wszystko. Słyszymy się po raz kolejny i widzimy przed powrotem piłki klubowej. Życzymy powodzenia, zieloności. Do zobaczenia.
Polska górą!